piętnastego października mieszkańcy regionu bełchatowskiego będą również decydować, jakie przedstawicielstwo wysłać do polityki centralnej w tych wyborach. W czasach, w którym nad regionem bełchatowskim pojawiają się czarne chmury. Czy mieszkańcy Bełchatowa mają ponownie zawierzyć ludziom, którzy ich zawiedli? Panu Macierewiczowi, który obiecywał otworzenie kopalni Złoczew i nie spełnił tej obietnicy? Czy jednak mieszkańcy Bełchatowa nabiorą odwagi i postawią na bełchatowianina, na osobę ściśle związaną z branżą górniczo-energetyczną, na przedstawiciela nowego pokolenia Bełchatowa, na barkach których będzie spoczywać napisanie nowego rozdziału historii dla regionu bełchatowskiego? Ja ze swojej strony gwarantuję, że zrobię wszystko, żeby walczyć o interesy regionu bełchatowskiego, ponieważ jestem stąd, tutaj się wychowałem, tutaj mieszkam i tutaj planuję pozostać. Dlatego bardzo proszę mieszkańców regionu bełchatowskiego o zaufanie, o danie pierwszej szansy, a ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby Państwa nie zawieść.